What's this one called?
A to co?
A platypus.
Dziobak.
<laughs> It's ugly.
Ohydny.
Bry, I'm looking for a pet, not a date to the prom.
Szukam zwierzaka, a nie randki na bal.
What are you guys looking at?
Co oglądacie?
It's a book about animals of the world.
Książkę o zwierzętach świata. Alf chce zwierzątko domowe.
Alf's trying to decide which one he wants to get for a pet.
We already have a cat.
Mamy kota.
But you told me to never play with my food.
Mówiliście, żebym nie bawił się jedzeniem.
Why do you want a pet?
Czemu chcesz zwierzątko?
Why does anyone want a pet?
Z tego powodu, co inni, by mieć nad nim władzę.
The ultimate in power trips.
Bugs him that I'm taller than he is.
Złości się, że jestem wyższy od niego.
Well, power trips aside, there's no room in this house for another pet just at the moment.
Chwilowo nie mamy w domu miejsca na zwierzątko.
Precisely why I'm leaning towards a pet we could keep outside, i.e.
Dlatego chciałbym trzymać je na zewnątrz.
your basic barnyard horse.
Co powiesz na konia? To jest Mustang z 89.
Here's the 89 Mustang.
We won't be getting a horse or any other barnyard type animal for that matter.
Nie kupimy konia ani innego zwierzęcia.
Thank you.
Dziękuję. O bizonie wspomnimy po kolacji.
Let's wait until after dinner to broach the buffalo.
Alf. Występują.
Yeah, yeehaw. Up, oh, whoa, whoa, boy, whoa, whoa. I'm not gonna fight unless you take off that funny hat with the buckle on it, pilgrim.
Nie będę walczył, póki nie zdejmiesz tego śmiesznego kapelusza ze sprzączką, pielgrzymie.
Oh, not again.
Znowu.
Get me a horse or you're dead where you stand.
Dawaj konia, albo zginiesz na miejscu.
If you could dismount for a moment, there's something I'd like to show you.
Zsiądź, to ci coś pokażę.
All right. This saddle's giving me splinters anyway.
Dobra, i tak powbijały mi się drzazgi z siodła.
Whoa, boy, whoa.
I decided it might be good for you to have a pet after all.
Mam coś dla ciebie.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Dziękuję, będę codziennie karmić go owsem.
I'll feed him oats every day.
I nazwę go po tobie Biała Piękność.
I'll even name him after you. White Beauty.
It's not a horse, but it's something I think you'll like just as much.
To nie jest koń, ale chyba ci się spodoba.
You got me a pet beach?
Kupiłeś mi plażę?
Look closer.
Przyjrzyj się.
Bugs under glass.
Owady za szkłem.
It's an ant farm.
To kolonia mrówek.
You're right, Willie. This is just like having a horse.
Masz rację. To jest zupełnie jak koń.
You actually paid money for this?
Zapłaciłeś za to?
I paid $7.99 plus tax.
7,99 plus VAT.
You were robbed.
Przepłaciłeś. Stara butelka po coli zostawiona na dworze przyniosłaby ten sam efekt.
An old soda bottle left outdoors gives you the same effect.
You're missing the point, Alf.
Mrówki są fascynujące, a to pozwoli ci je oglądać w naturalnym środowisku.
Ants are fascinating, and with this, you get a chance to watch them work and play in a natural environment.
Will you call green windmills and plastic trees a natural environment?
Zielone wiatraki, plastikowe drzewka to dla ciebie naturalne środowisko?
Ants don't care about that.
Mrówkom to nie przeszkadza, chcą tylko kopać tunele na własnym kawałku ziemi.
All they want is a place to tunnel and dirt they can call their own.
So where do I fit in?
Ma moja rola?
Well, they're your pets. You get to feed and care for them, and in return, they let you into their private lives.
To twoje zwierzęta, masz je karmić i o nie dbać, a one w zamian dopuszczą cię do prywatnego życia.
They live in a picture window.
Mieszkają za szybą, co to za prywatne życie?
What kind of private life can they have?
Would you rather I return them?
Mam je zwrócić?
Could they be exchanged for something with fewer legs and a saddle?
Można je wymienić na coś z mniejszą liczbą nóg i z siodłem?
Okay. Here, boy.
Masz.
There you go.
Aport.
Go fetch. All right, now.
A teraz przynieś do mnie.
Come on. Hey, I'm over here.
Jestem tu.
Hey, Alf.
Well, if it isn't the Tanner kids, what brings you two to this neck of the attic?
Dzieciaki Tannerów, co was sprowadza na strych?
We just wanted to ask how your ant farm was going.
Chcieliśmy zobaczyć, jak ci idzie z mrówkami.
So ask.
Spytajcie.
How's it going?
Jak idzie?
Don't ask.
Nie pytajcie.
They're not bonding like I had hoped.
Nie powstała między nami więź.
What's wrong?
Czemu?
I don't know. I can't get these guys to do anything.
Nie mogę ich niczego nauczyć. Interesuje je tylko budowanie tuneli.
All they care about is building tunnels.
To właśnie robią mrówki.
But that's what ants do, Alf.
How am I supposed to teach them to sit and beg and speak?
Jak je mam nauczyć siadania, służenia, mówienia?
You're not.
Nie da się.
Ants aren't like other pets.
I guess you're right.
Chyba masz rację, u takich mrówek nic się nie dzieje.
Just that ant farming has a tendency to be uneventful.
Zupełnie jak na koncercie Pata Boone'a.
Sort of like working security at a Pat Boone concert.
But see, that's the way Mom and Dad work.
Rodzice zawsze tak robią.
They start you off small, and then when you've proven that you can handle responsibility, they'll let you have something bigger.
Najpierw kupują coś małego, a kiedy udowodni, że jesteś odpowiedzialny, dają ci coś większego.
So if I take care of these ants, I could have what?
Więc jeśli będę o nie dbał, dostanę większe mrówki?
Big ants?
My first pet was a turtle.
Moim pierwszym zwierzątkiem był żółw, ale zabawa.
Oh, that must have been exciting.
Zupełnie jakbyś obserwował chodzący kamień.
Like watching a rock walk.
Have you read this question and answer section of your Ant Watcher's Manual?
Przeczytałeś instrukcję dla obserwatora mrówek?
No, I was saving that for bathroom reading.
Miałem zamiar zrobić to w łazience.
Question. Do ants work all of the time?
Pytanie, czy mrówki cały czas pracują?
Answer. No.
Odpowiedź nie.
They work very hard, but they like to play too.
Pracują bardzo ciężko, ale znajdują też czas na zabawę.
I think she's right, Alf.
Ona ma rację, patrz na te dwie.
Look at those two. It looks like they're wrestling.
Chyba uprawiają zapasy.
Get out of town.
Coś ty.
Oh, hey, look at that.
Patrz, jedna wzięła drugą w kleszcze.
He's got him in a face lock. He's going to... Oh, right against the canvas.
Położyła ją na łopatki.
Hey, Alf, look!
Patrz, przeciąganie liny.
Now it's a tag team match.
Oh, he's got him in a 12 now.
Założyła jej Nelsona. To chyba wbrew przepisom.
That can't be legal. Yo, Kate, I've got an etiquette question.
Kate, mam pytanie, czy na ślubie rzuca się biały czy brązowy ryż?
Do you throw white or brown rice at a wedding?
Chyba biały.
I'd have to say white. Don't you think, Willie?
Co sądzisz?
Definitely.
Jasne, brązowy byłby nieodpowiedni.
It'd be goose.
Thank you.
Dziękuję.
Mazel tov! Mazel tov! Throw the bouquet!
Rzuć wiązankę.
Hey!
In a second, Willie.
Za chwilkę robię zdjęcia do albumu ślubnego.
I'm taking pictures for the wedding album.
Wedding album?
Co?
Hey, what's going on in here?
Co się tu dzieje?
Oh, would you look at this mess?
Co za bałagan?
Friends of the bride or friends of the groom?
Ze strony panny młodej czy pana młodego?
What bride? What groom?
Co takiego?
Maddie and David, the two crazy kids who just tied the knot.
Mary i David. Dwoje dzieciaków, którzy wzięli właśnie ślub.
Hey, come on, you love bugs.
No, zakochani, uśmiech.
Give us a smile.
Willie, look. Something is going on inside.
Coś tam się dzieje, wygląda, jakby tańczyły.
I think they're dancing.
Well, they're moving.
Ruszają się.
Well, the couple on the left, Peg and Bob Becken, they came all the way in from Tunnel 9 for this.
Para po lewej stronie to Peg i Bob Becken, którzy przybyli na uroczystość z tunelu numer 9.
Hey, Willie, would you mind snapping a picture of me and the wedding party?
Zrobisz mi zdjęcie z gośćmi weselnymi?
I guess not.
Dobrze.
All right, everybody, say picnic.
Wszyscy mówią piknik.
Did I blink?
Mrugnąłem?
I don't think so, no.
Chyba nie.
You seem to have changed your mind about ants, Alf.
Zmieniłeś zdanie co do mrówek?
I couldn't help it, Kate.
Musiałem, uczyniły mnie częścią swojego życia.
They've made me a part of their lives.
Dzieliliśmy się chlebem.
We've broken bread together.
To znaczy ja go dzieliłem, a one nosiły go na głowie.
Well, actually, I broke it. They just carried it around on their heads.
Be honest now, Al.
Jesteś zadowolony, że dostałeś mrówki zamiast jakiegoś głupiego konia?
Aren't you glad I got you that ant farm instead of some silly old horse?
Let's be realistic, Willie.
Bądź realistą, koń to koń.
A horse is a horse.
Of course.
Jasne.
Of course. Well, if you'll excuse me, I've got to pick up some rotting fruit.
Wybacz, ale muszę zdobyć nadpsuty owoc.
I'm catering this affair.
Przyjęcie weselne jest na mojej głowie.
But he's got high hopes. He's got high hopes. He's got high.
Hi, Dad.
Hi, Lynn. Is Alf around?
Widziałaś Alfa?
No, I'm waiting for him so I can show him this calendar.
Czekam na niego. Chcę mu pokazać ten kalendarz.
Alan Thicke's World of Ants.
Świat mrówek Alana Thyka.
Each month highlights a new ant.
Na każdy miesiąc jest zdjęcie innych mrówek.
This month, it's the fungus beaters of South America.
Te są z Ameryki Południowej.
Isn't it amazing how ugly things get when they're magnified?
Niektóre rzeczy w powiększeniu wyglądają ohydnie. Też mu coś przyniosłeś?
Did you bring Alf something too?
Oh, yeah, I just got a few little things to dress up the farm.
Kupiłem kilka drobiazgów na plantację mrówek.
There's some plastic cows and sheep.
Plastikowe krowy i owce.
I think there's even a tractor in there somewhere.
Chyba nawet jest traktor.
<gasps> He's gonna love these.
Na pewno mu się spodobają.
Can I set them up?
Mogę poustawiać?
Yeah, sure.
Jasne.
Look at all this stuff.
Spójrz tylko.
There's sand refills.
Dodatkowy piasek, karmniki, nawet plastikowy model mrówki.
There's liquid feeder. There's even a plastic ant model kit.
Careful with that, Dad. I think the glue's still wet.
Uważaj, klej nie wysechł.
Oh, yeah, it is.
Tak.
Dad, I think there's something wrong with Alf's ants.
Chyba coś jest nie tak z mrówkami Alfa.
They're not moving.
Nie ruszają się.
Well, they're probably scared because you moved them.
Pewnie przestraszyły się, kiedy je poruszyłaś.
Put them back. They'll be okay.
Odstaw je, a zaczną się ruszać.
I don't think so.
Nie sądzę, leżą poskręcane na grzbietach.
I neglected to mention they're also curled up on their backs. Are they?
Tak?
They are.
Tak.
I guess it was the sun.
Pewnie zdechły z gorąca, cały dzień siedziały w słońcu.
They've probably been baking there all morning.
Whoops, there goes a billion kilowatts. Whoops, there goes a billion kilowatts. Whoops, there... Hi, Lindhelm.
Cześć, Linhelm.
Wilhelm.
Wilhelm.
Hi, Alf.
Hi, Alf. I brought you a present, Alf.
Kupiłam ci prezent.
Hey! An ant calendar!
Kalendarz z mrówkami, dzięki.
Thanks, Linny. The boys love reading about their distant cousins.
Chłopcy lubią czytać o dalekiej rodzinie.
Alf, I think there's something you should know about your ants.
Powinieneś coś wiedzieć o swoich mrówkach.
I know, I know, ants can't read.
Wiem, nie potrafią czytać, po prostu mamy taką naszą grę.
It's just a little anthropomorphic game I like to play with them.
Actually, I was referring to something else.
Mówię o czymś innym.
What?
O czym?
Well, you remember you told me what happens to orbit gnats when they fly too close to your ship's heat shield?
Wspominałeś kiedyś, co się działo z kosmicznymi komarami, kiedy podlatywały zbyt blisko statku.
Yeah, crispy critters.
Spiekały się na chrupko.
Well, the same thing can happen to an ant when it's left in the sun too long.
To samo może spotkać mrówki, kiedy są za długo na słońcu.
They look dead.
Wyglądają na nieżywe.
They are dead.
Są nieżywe.
You sure they're not suntanning?
A może się opalają?
<gasps>
Oh, I'm sorry, Alf.
Przykro mi.
Oh, my poor little Goombas.
Biedaczki.
An hour ago, they were working the farm.
Godzinę temu pracowały w tunelach. A teraz sobie odpoczną.
And now they've bought it.
You mind if I come in?
Mogę wejść?
Yeah.
I brought you a sandwich.
Przyniosłem ci kanapkę.
Thanks, but I'm not really hungry.
Dzięki, ale nie jestem głodny.
Okay, maybe later.
Może zjesz później.
You want to talk?
Chcesz pogadać?
I'm trained in this area.
To mój zawód.
What's there to say?
Co tu mówić?
My friends are gone.
Moi przyjaciele odeszli.
I turned their home into an easy bake oven.
Upiekłem ich na wolnym ogniu. Koniec pieśni.
Case closed.
It was an accident, Alf.
Nie zrobiłeś tego specjalnie.
You didn't do it intentionally.
Well, I keep thinking that none of this would have happened if I hadn't shampooed, rinsed, and repeated so many times.
To by się nie stało, gdybym się tak długo nie pluskał.
People always need a reason when they've had a loss.
Ludzie zawsze szukają winnego, jeśli coś stracą.
Guilt. It's a very natural reaction.
Poczucie winy to coś bardzo naturalnego.
Yeah? What about anger?
A złość też jest częsta.
Very common.
Well, good, because I'm peeved at you for getting me that ant farm in the first place.
To dobrze, bo jestem wściekły, że kupiłeś mi te mrówki.
Well, that's good, Alf. Let it out.
Świetnie, wyrzuć z siebie to wszystko.
Let it all out.
I'm also mad at you for not getting me that horse.
Jestem też wściekły, że nie kupiłeś mi konia.
Horses are more resilient when it comes to direct sunlight.
One są bardziej odporne na słońce.
Keep going, huh?
Mów dalej. Jesteś zły jeszcze na kogoś?
Are you angry at anyone else?
Yeah, now that you mentioned it, CBS, for pulling the plug on Frank's Place.
Tak, CBS kończy nadawać Frank's Place.
Feeling better?
Czujesz się lepiej? Nie.
Actually, no.
If you want, I could get you another ant farm.
Mogę ci kupić jeszcze jedną kolonię.
Right. And if Kate kicks, I'll get you another redhead.
A kiedy Kate pójdzie do piachu, ja kupię ci inną rudą.
I know it's hard for you to believe right now, but tomorrow you're going to feel better.
Ciężko ci w to uwierzyć, ale jutro poczujesz się lepiej.
And then the next day, you'll feel even better.
A następnego dnia jeszcze lepiej, aż w końcu będziesz się czuł
Until one day, you'll actually feel better.
lepiej.
Are you sure this is the area you're trained in?
Jesteś pewien, że to twój zawód?
Kate, <laughs> cut it out.
Kate, przestań.
Huh?
<laughs> Tickling me.
Łaskoczesz mnie.
No, I'm not touching you.
Nie dotykam cię.
There are ants on me.
Chodzą po mnie mrówki.
There are ants in my pajamas.
Mam mrówki w piżamie.
There are ants everywhere.
Są wszędzie.
Yes, I can see that there.
Widzę.
<clears throat> Bug spray.
Przyniosę środek owadobójczy.
I'll help you.
Idę z tobą.
Why are there so many ants in the house all of a sudden?
Skąd nagle w domu wzięły się mrówki?
Może te talerze z jedzeniem dadzą nam wskazówkę?
Just once, I would like to walk into this kitchen and not find something all over the floor.
Chciałabym choć raz wejść do tej kuchni i zastać czystą podłogę.
Go into the other room, Kate. I'll spray it.
Idź do drugiego pokoju, popryskam tu.
Why don't we just burn the place down and start over?
Może spalimy dom i zaczniemy od początku. To jest plan B.
That'll be plan B.
Co do planu A, gdzie jest środek na owady?
Plan A is, where's the bug spray?
I threw it away.
Wyrzuciłem go. Czemu?
Why did you do this?
Do what? Throw away the bug spray or set up teeny weeny truck stops?
Czemu wyrzuciłem ten środek, czy czemu urządziłem małe, przydrożne bary? Wyjaśnisz obie rzeczy.
Eventually, you're going to have to explain both, so start where you like and stop when I tell you.
Zacznij od czego chcesz i przestań, kiedy ci każę.
I'm dedicating my life to the care and preservation of the ant species.
Poświęcę życie ochronie mrówek. Jeśli będziesz wszędzie zostawiać jedzenie, zejdą się tu wszystkie osobniki z okolicy.
If you leave food all over the house, we are going to have ants everywhere.
It's the least I can do for them.
Choć tyle mogę dla nich zrobić po tym, jak załatwiłem ich krewniaczki.
After I wiped out their kinfolk and everything.
Alf, inviting the remainder of the Earth's ant population into our house isn't going to bring back your ant farm.
Zapraszanie wszystkich pozostałych przy życiu mrówek do naszego domu nie ożywi tamtych.
But I'll feel better.
Ale ja poczuję się lepiej.
Alf, you've got to get over this.
Musisz się z tego otrząsnąć.
I failed to protect my pet ants, Willie.
Nie dbałem dość o moje mrówki.
I'm not going to fail with the general ant public.
Zadbam o resztę populacji.
Trust me, Alf, your ants stand a much better chance of survival outside of my kitchen.
Twoje mrówki na pewno będą bezpieczniejsze z daleka od mojej kuchni.
Wait a minute, I've got an idea.
Mam pomysł.
Nothing doing.
Tym razem przeholował.
This time, he's mine.
No, wait, wait.
Poczekaj.
Alf might not feel as bad about losing his ants if he just had a chance to say goodbye to them formally, like, you know, like a memorial service.
Może Alf nie będzie miał takich wyrzutów sumienia z powodu utraty mrówek, jeśli uroczyście się z nimi pożegna. No wiesz.
A funeral for ants.
Mówisz o pogrzebie?
What a lovely idea.
Uroczy pomysł, ale chyba nie pomoże.
But I don't think it'll help.
Well, sure it will, Alf.
Na pewno pomoże. Rytuały skutecznie koją smutek i ból.
Rituals are a very effective way of dealing with grief.
Nie mam ochoty.
I'm just not up to it.
You'll have a funeral.
Urządzimy pogrzeb, wszyscy przyjdą, będzie wzruszająco i sprawa się skończy.
We'll all come. It'll be very touching, and then it'll be over, right?
Prawda?
Right.
Tak.
And then we'll have a picnic.
A potem urządzimy piknik.
Is this the wreath you were talking about?
O takim wieńcu mówiłeś?
Yes, thank you.
Dziękuję.
Where shall I put it?
Gdzie go położyć?
Anywhere near the tombstones will be fine.
Obok nagrobków.
Very thoughtful.
Ładnie to zrobiłeś.
I thought so.
Wiem.
Kate, isn't that dress a little loud for the occasion?
Kate, ta sukienka jest trochę krzykliwa.
Well, forgive me, I have no maternity funeral wear.
Wybacz, ale nie mam czarnego stroju ciążowego.
Shall we begin?
Zaczynamy?
We shall.
Tak.
Please, my friends, sit, relax, make yourselves Comfortable.
Przyjaciele, usiądźcie wygodnie.
Can I take off my armband?
Mogę zdjąć opaskę?
No!
Nie.
Before I start, I would like to thank Kate Tanner for the lovely picnic basket and fixings, and also Brian Tanner for helping me eat all those ice cream bars that provided those lovely headstones.
Zanim zaczniemy, pragnę podziękować Kate Tanner za ten uroczy kosz piknikowy. I Brianowi Tannerowi za to, że pomógł mi zjeść lody, z których patyczki wykorzystałem do zrobienia nagrobków.
We gather here today to pay homage to a colony of earthmakers known affectionately as my ants.
Spotkaliśmy się tu, by pożegnać kolonię mrówek, które znaliście jako moje mrówki. W ciągu 5 krótkich dni te pracowite stworzenia wykopały tunele prosto do naszych serc.
In 5 short days, these wiry sexpeds tunneled a pathway into our hearts. Now they rest beside me, symmetrically placed, victims of an unkind midday sun.
Teraz spoczywają tu, ułożone symetrycznie, ofiary okrutnych promieni słonecznych.
At this time, it would be appropriate to say a few kind words in their memory.
Przyszedł czas, by powiedzieć o mrówkach kilka miłych słów.
Willie, would you start us off?
Zaczniesz, Willy?
Yeah, <clears throat> sure.
Oczywiście. Nie znałem tych mrówek tak dobrze jak Alf.
I didn't know the ants as well as Alf. I don't think anybody did.
Nikt nie znał.
But to me, they embodied the word friendly.
Ale dla mnie były uosobieniem słowa przyjacielski.
Their house was your house.
Ich dom był naszym domem.
I shall miss them.
Będzie nam ich brak.
Well, of all the ants I've ever known, they were the most contained.
Ze wszystkich mrówek, które znałam, te były najbardziej skupione w jednym miejscu.
I'll miss them too.
Też będzie mi ich brak. Były bardzo przedsiębiorcze.
They were very industrious. So long, guys.
Trzymajcie się.
I like Spunky, the long one with the big head.
Lubiłem Spankiego, tego długiego z dużą głową. Świetnie kopał.
He could really dig.
Był jednym z wielu.
But of course, he was just one of many.
Byli Sybil i Jerry, którzy pracowali na cmentarzu, by móc spędzać dni ze swoimi larwami, Chadem, Tylerem, Zakiem, Loganem i Jenną.
There were Sybil and Jerry, who worked graveyards so they could spend their days with the larvae, Chad, Tyler, Zach, Logan and Jenna, and also...
Al?
Był też...
Yes, Kate, something to add.
Chcesz coś dodać?
I was just wondering if your eulogy was going to be much longer.
Długo jeszcze będziesz przemawiać?
There's a stream of ants swarming all over the food.
Mrówki dobierają się do jedzenia.
They're mourners, Kate.
To żałobnicy.
No, they're after the chicken.
Nie, chcą się dobrać do kurczaka.
Okay, I'll cut to the chase.
Będę się streszczał.
Goodbye, Abner, Alan, Alicia, Amy, Aunt B, Aunt B.M., Esther, Ed, Eunice.
Żegnaj Abnerze, Alanie, Alicjo, Emi, ciociu B, ciociu M, Estero, Edzie, Eunice.
I see you found the picnic leftovers.
Widzę, że znalazłeś resztki z pikniku.
It's amazing.
Niesamowite. Prawie odzyskałem apetyt.
I almost got my appetite back.
Amazing.
Zjadłeś całego kurczaka?
You ate all that chicken?
Yeah, I didn't even want the last two pieces.
Tak, nie miałem ochoty na dwa ostatnie kawałki, ale zjadłem je z rozpędu.
It was just the momentum.
Well, you seem to be back to your old self.
Chyba wróciłeś do formy.
I guess.
Tak, ale nadal boli mnie w środku.
But I still have this dull ache inside.
You've been through a great deal of pain in the last 24 hours, Alf.
Przeżyłeś bolesne chwile.
It's just your body responding to that.
Organizm tak na to reaguje.
Nah, I think it's Kate's potato salad.
Myślę, że to wina sałatki kartoflanej Kate.
I've had problems with it before.
Już kiedyś miałem z tym problem.
What's that, Alf?
Co to?
It's a letter from the Morton Downey Show.
List z programu Mortona Downeya.
Dear Mr.
Drogi panie Shumway, dziękuję za sugestię, by poświęcić któryś z programów prawom cywilnym mrówek.
Shumway, thank you for your recent suggestion that we devote a segment to the civil rights of ants. Yes! Yes! Unfortunately, we find the topic unsuitable for our current needs.
Niestety ten temat nie pasuje do naszej linii programowej.
No. No.
Wait, there's more.
Jest coś jeszcze.
We are, however, very interested in having you appear on an upcoming segment entitled Obsessive Compulsives with Too Much Time on Their Hands.
Ale zapraszamy pana do programu zatytułowanego Maniacy, którzy mają za dużo wolnego czasu.
And Willie said I was crazy to send that letter.
A Willy mówił, że nie powinienem wysyłać tego listu. Wersja polska ITI Film Studio na zlecenie TVN. Tekst Iwona Iwańska, czytał Andrzej Matul.